Sprzęt elektroniczny i komputery prezentowane na kanale zazwyczaj staram się pozyskać z różnych źródeł. Główne to oczywiście okazje upolowane na Allegro lub O L X. Od czasu do czasu zdarzają się również jakieś graty znalezione na śmietniku. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować sprzęt pozyskany z innego źródła, a mianowicie z wystawek raz do roku organizowanych w mojej okolicy, na których można znaleźć jakiś fajniejszy sprzęt elektroniczny. Czasami też można naciąć się na zwykłego zepsutego elektrośmiecia, szczególnie tyczy się to nowszych telewizorów z płaskimi ekranami, gdzie potłuczone matryce to raczej standard. Jednakże, jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego, można też uratować sprzęt jak w przypadku tego Funaja, w którym udało mi się dokonać przeszczepu matrycy i teraz śmiga bez problemu. Jeśli chodzi o sprzęt komputerowy, również można znaleźć mniej lub bardziej ciekawe egzemplarze. Ostatnio upolowałem dwie sztuki. Pierwsza to mocno zabrudzony komputer w dosyć nieciekawym stanie, ale za to prawie kompletny. Druga natomiast to ten kompletny Optimus, który jest już o wiele lepszej kondycji i właśnie tą jednostkę będę starał się odratować w dzisiejszym odcinku. Jest to kolejny komputer w obudowie BlueLine Optimusa na kanale. Pierwszą z jednostek mogliście zobaczyć w odcinku pięćdziesiątym szóstym z serii Paczki od widzów. Jak podaje portal C R N kropka P L w jednym z archiwalnych artykułów, Optimus zapoczątkował markę BlueLine w dwa tysiące trzecim roku. BlueLine z kolei składało się z dwóch linii, Plus z systemem Windows oraz Quattro z systemem DOS. Jedna z przykładowych konfiguracji BlueLine to Pentium cztery dwa i cztery gigaherca, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci oraz karciocha GeForce'a cztery sześćdziesiąt cztery megabajty. Taki zestaw z monitorem i drukarką w tamtych czasach kosztował dwa i pół tysiaka. Jak udało mi się dowiedzieć na stronie muzeum P C kropka P L, Optimus stosował tą obudowę już wcześniej, a było to w okresie, kiedy nasz kochany Urząd Skarbowy rozpoczął proces niszczenia największej polskiej marki komputerowej, zarządzanej ówcześnie przez prezesa Romana Kluskę. Z wierzchu blaszak będzie potrzebował mocniejszego doczyszczenia. Fajnie, że panel przedni też uchował się w niezłym stanie. Troszkę jest tutaj zmasakrowany przycisk włączania oraz porty U S B są w niezaciekawym stanie.
Spoglądając na komputer z tyłu wiadomo, że jest już kompletny. Jest tu nawet karta graficzna, co rzadko zdarza się w wyrzuconych kompach. Brakuje tylko maskownicy portów. Po zdjęciu bocznej ścianki widać już dokładnie płytę główną. Będzie to na pewno ciekawostka, ponieważ została wyprodukowana przez firmę Medion. Nie widzę tu raczej żadnych uszkodzeń, więc jest to dobry znak. I mam nadzieję, że uda się ją odpalić. Na pokładzie jest również dysk twardy. Tradycyjnie będzie również czyszczenie komputerka w środku. Kurz nie oszczędził także niektórych podzespołów, jak chociażby karta graficzna. Dlatego też jednostkę trzeba będzie rozłożyć na drobniejsze elementy. Karta znajdująca się na złączu A G P to Radeon dziewięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sto dwadzieścia osiem megabajtów, czyli typowy wyświetlacz pulpitu z dwa tysiące czwartego roku. Kolejnym podzespołem do wymontowania jest płyta główna. Nie brakuje tu niczego, wszystkie taśmy i kable są podłączone. Czyli wygląda na to, że nawet ktoś się zbytnio nie kwapił, aby cokolwiek wyjąć z jednostki przed wyrzuceniem. W slotach pamięci znajdują się dwie kości o łącznej pojemności jednego gigabajta D D R. Zasilacz zdaje się być montowany jeszcze przez Optimusa, potwierdza to również naklejka umieszczona na nim. Dokładnie jest to zasilacz E C o mocy trzystu watów. Złącza na kabelki panelu przedniego są umieszczone w dosyć nietypowej pozycji, dlatego też trzeba uważać przy odpinaniu, ponieważ są podatne na uginanie. Po zdjęciu zasilacza oraz taśm mam już swobodny dostęp do płyty.
Dysk jest mocno zakurzony, ale jeszcze idzie odczytać, co tam na nim pisze, a więc jest to Hitachi o pojemności sześćdziesięciu gigabajtów. Ciekawy jestem, czy uda się uruchomić stację dyskietek. W kompie tego typu jest to już obowiązkowy element. Naklejki na obudowie oraz napędzie D V D sugerują, że jest to zestaw z dwa tysiące piątego roku. Pora sprawdzić dokładniej, co to za płytka znajdowała się w obudowie. Jest to Medion o oznaczeniu M D osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Zobaczmy zatem jej specyfikację. Na sokecie czterysta siedemdziesiąt osiem możemy umieścić procesory Intel Pentium o maksymalnej wartości taktowania do trzy przecinek dwa gigaherca. Natomiast maksymalna wartość pamięci to cztery gigabajty D D R z taktowaniem czterysta megaherców. Oprócz złącza A G P znajdują się tutaj trzy P C I. Co ciekawe, znajdziemy tu również mini P C I. Złącze umożliwia między innymi podpięcie karty Wi-Fi. Jednakże karty, które posiadam z laptopów, są za małe, aby je tu podpiąć. Jestem bardzo ciekawy, jaki Pentium znajduje się pod chłodzeniem. Wentylatorek przymocowany jest do radiatora porządnymi metalowymi zaczepami. Pod radiatorem niestety suchutko, tak jakby nie była tu nałożona pasta termo. Jednakże na obrzeżach chyba są jakieś resztki, więc może dawno temu coś tu było nakładane. Procesor osadzony w gnieździe to Pentium o taktowaniu dwa i osiem gigaherca. Jest to dokładnie ten sam model, który znajduje się w kompie z bankomatu, jaki mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku. Pora wziąć się za czyszczenie. Do tego typu mocno zakurzonych elementów jak obudowa nie ma nic lepszego niż dmuchawa do liści. Po usunięciu pierwszej warstwy trzeba będzie jednak jeszcze przetrzeć obudowę, aby pozbyć się bardziej wrośniętego syfu. W panelu przednim pozostało jeszcze kilka rzeczy do poprawienia. Pierwszą z nich jest ten zacinający się przycisk włączania. Ponadto, jak widać, klawisz jest mocno porysowany na brzegach. Nie wygląda to za estetycznie, ale niestety nie mam nic na wymianę.
Za chwilkę podejmę próbę wymiany włącznika, jednak przed operacją muszę pozbyć się tego termogluta, na którym jest wklejony. Nie jest to łatwa rzecz, ponieważ można przy tym upierniczyć zaczepy, na których się trzyma. No a plastik, przypomnę, już ma prawie dwadzieścia lat. Na szczęście udało się to zrobić bez uszkodzeń. Potem już tylko zostaje wyjąć uszkodzony włącznik. Ze starych gratów zawsze zostaną jakieś części, dlatego warto je czasami zatrzymać. Tutaj już mam coś sprawnego na wymianę. Włącznik bez problemu zmieścił się na nowe miejsce. Klawisz już ładnie odbija, tak więc mogę się wziąć za następne poprawki. Trzeba będzie jeszcze zrobić porządek z diodami, ponieważ jak widać jedna ma urwany kabelek, natomiast w drugiej jest jakiś ulep zrobiony na skrętkę. Przy próbie demontażu tegoż ulepa niestety urwana została jedna z nóżek diody, ale to nie problem, ponieważ mam cały zapas podobnych na płytce z demontażu zestawu Audio Unitry. Dioda w tym przypadku jest trochę za długa i wystaje, ale myślę, że powinna spełniać swoją rolę. Dla złącz U S B niestety już raczej nie ma ratunku, dlatego też nie będę ich montował na panelu. Na panelu przed nim fajnie prezentuje się lekko pofalowana wstawka w kształcie loga Windows. Zawsze przypomina mi to stare dobre czasy komputerów z Windowsem X P. Wspomniana wcześniej wersja Plus zaznaczona jest również na wypukłej naklejce na zaślepce. Panel mam już w zasadzie skompletowany, także można już powoli składać resztę. Cztery liche zatrzaski, z czego jeden urwany dotychczas trzymały całość na swoim miejscu. Dlatego też przykręciłem panel dodatkowymi śrubkami, aby nie odpadał. No i teraz już mocno trzyma się reszty obudowy. Panel ze śledziami zaślepek kart rozszerzeń jest również zdejmowany. Jak mogłem, starałem się doczyścić obudowę, jednak drobniejsze nadżerki rysy pozostały. Pomimo tego i tak jest w całkiem niezłym stanie.
Powrócę tymczasem do płyty głównej i zobaczę, co dzieje się pod radiatorkiem na chipie Intela. Przyda się tu koniecznie trochę pasty, ponieważ stary pad to już praktycznie jeden kamień. Zastosowane tutaj chłodzenie jest bardzo podobne do tego, które instalowałem w przypadku socketu A M. Podstawka radiatora tak samo jest mocowana za pomocą kołków zatrzaskowych. Jest to jak do tej pory najszybszy i najbardziej lubiany przeze mnie sposób mocowania. Wszystko w tym przypadku mocno i stabilnie trzyma się na miejscu. Ciekawy jestem, czy procek nie jest już usmażony przez brak pasty, jednakże na brzegach trochę jej było. Powierzchnia procka jest już wyczyszczona, więc nie pozostało nic innego, jak go zamontować na miejscu. Radiator, jak widać, też przeżył już swoje i jest od spodu dosyć obdrapany. Nie powinno to jednak jakoś drastycznie wpływać na jego przewodność cieplną. Taka prosta blaszka, na której zamontowany jest wentylatorek, również znacznie ułatwia i przyspiesza montaż. Po zaczepieniu tradycyjnie rzut oka, czy wszystkie cztery zaczepy trzymają się podstawki. Na wierzchu mocowany jest standardowy wentylatorek, jaki możemy użyć na przykład do chłodzenia obudowy. Dlatego też nie będzie problemu z jego podmianą, gdyby ten hałasował za bardzo. Potem wystarczy przykręcić go do blaszki i cały montaż chłodzenia mam za sobą. Jeśli chodzi o zasilacz, chyba już raczej nie nada się do użytku. Od strony zasilania z gniazdka znajduje się mocno nadpalona płytka w okolicy rezystorów. Natomiast patrząc dalej widoczny jest lekko wypukły jeden z kondensatorów. Widać też, że ktoś wymieniał tutaj wentylatorek. W środku znajdował się X-Silence z przejściówką wtyczki zasilania.
Z zapasowych sprawnych zasilaczy pozostały mi na chwilę obecną tylko dwa z czarnej listy, mianowicie Platinum Power i Modecom Feel trzy. Po krótkim zastanowieniu zdecydowałem się jednak na Modecoma. Warto będzie również zaglądnąć do napędów. O ile w D V D jest dosyć czysto, o tyle napęd dyskietek trzeba będzie koniecznie przeczyścić. Przed włożeniem płytki musiałem jeszcze tylko dokręcić jeden kołeczek dystansowy dla lepszej stabilności. Niestety od strony kieszeni dysków brakuje otworów na kołki w obudowie. Dlatego też trzeba będzie uważać podczas montażu pamięci oraz wtyczki zasilania, aby nie złamać płyty przy dociskaniu. Jak widać, płytka mocno ugina się w tym miejscu. Na początek, aby przetestować, czy komputer w ogóle wystartuje, podłączyłem jedynie zasilanie i kabelki panelu przedniego. Niestety płyta nie posiada złącz P S dwa, dlatego też musiałem podpiąć klawiaturę na U S B. Najlepszy moment i chwila prawdy, czy komputerek zechce odpalić. Zaraz po naciśnięciu włącznika ruszyły wentylatorki, tak więc kolejny sukces. Na ekranie zamiast testu post pokazuje się jedynie logo Pentium cztery, a zaraz potem informacja o braku dysku. Zrestartuję tymczasem komputer i zobaczę, czy uda się dostać do BIOSu przyciskiem Delete na klawiaturze. Tym sposobem elegancko komputer przeszedł do BIOSa. W podstawowych informacjach o systemie możemy jedynie wyczytać wartość pamięci RAM oraz że na pokładzie znajduje się procek Intela, bez żadnych dodatkowych informacji o taktowaniu. Wersja BIOS datowana jest na dwa tysiące czwarty rok. Nie ma tu również zakładki Health Status, dlatego też nie mogę sprawdzić temperatury procka. Wentylatorek jak na razie chodzi cicho i na wolniejszych obrotach. Po wyłączeniu komputera już mogę spokojnie podpiąć resztę podzespołów. Pozostało teraz najważniejsze pytanie, czy dysk twardy jest sprawny i czy znajduje się na nim jakiś system. Jedno jest pewne, coraz bardziej zaczynają mi się podobać te wystawki, szkoda tylko, że organizowane są tylko raz do roku. A jeśli uda mi się jeszcze odratować drugi komp, to będzie super mega wypas. Aby już nie męczyć się z nagrywaniem monitora, w Optimusie postanowiłem podmienić kartę na tą od pana Darka. Jest to dokładnie ten sam model Radzia, z tym, że posiada ona złącze D V I, dzięki któremu już mogę podpiąć przewód H D M I od grabera do przejściówki.
No to odpalam kompa tym razem z podpiętym dyskiem. No i po chwili komputer rozpoczął odpalanie systemu. Dysk twardy już jednak daje czadu, jeśli chodzi o hałas. Chodzi mi tu o dosyć intensywne chrobotanie, które potęguje blaszana obudowa. Jednakże jak widać jest szansa, że Windows nie poczęstuje nas blue screenem. No i elegancko system odpalił bez większych problemów. Windows X P w wersji do złudzenia przypominającej wyglądem Vista, czyli X P wersja specjalna. Jak widać jest tu zmodyfikowanych parę rzeczy w standardowym wyglądzie X P, między innymi ikonki, okna oraz wyglądu menu. Całkiem fajnie się to prezentuje, coś innego od pagórków na tapecie i grubego niebieskiego paska zadań. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Na dysku standard, czyli pełno prywatnych plików poprzedniego właściciela, łącznie ze zdjęciami oraz fakturami za telefon. Niestety świadomość niektórych ludzi wyrzucających stare graty jest ciągle niewielka, a wystarczy odkręcić parę śrubek, wyjąć dysk i odłożyć na półkę. Zobaczmy, jak konfiguracja kompa przedstawia się w C P U Z. Jeśli chodzi o procesor, wszystko się zgadza. Natomiast płyta przedstawiona jest już jako wyrób M S I. Jak się okazało, jest to wersja O E M Mediona, czyli w skrócie Medion sprzedaje wyrób M S I pod własną marką. Sterowników do karty już oczywiście nie muszę instalować, ponieważ obie są z serii dziewięć tysięcy dwieście. Co jeszcze muszę tutaj skorygować, to informacja na temat szyny, ponieważ jak się okazało, ta od pana Darka ma sto dwadzieścia osiem bit, a nie jak wcześniej podawałem sześćdziesiąt cztery bit. Natomiast karta, która znajdowała się w kompie, ma prawdopodobnie sześćdziesięcioczterobitową szynę. Niestety, jak się później okazało, stacja dyskietek to totalny trup.
Zakup sprawnej używki to na szczęście nie tak wielki wydatek, bo zaledwie piętnaście zeta. Nie obędzie się oczywiście bez przetestowania chociaż jednej gry, a przy okazji napędu D V D. Hitmana dwójkę elegancko udało się zainstalować z płytki, gra uruchomiła się również bez problemów. I na średnich detalach całkiem fajnie to idzie, jednak trzeba by jeszcze pobawić się z lepszą rozdzielczością. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, trafił mi się bardzo fajny egzemplarz do kolekcji, przywracający najlepsze wspomnienia z lat panowania X P w naszych blaszakach. Oczywiście jest tu jeszcze trochę poprawek, jak stacja dyskietek, porty U S B i wymiana zasilacza na lepszy. Najważniejsze jednak jest to, że podstawowe podzespoły działają bez problemu. Wkrótce kolejny odcinek, a w nim ratowanie drugiego kompa z wystawki. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!